Dobrze, witamy z powrotem. Mamy teraz 18 kwietnia 2025 roku, a biorąc pod uwagę, że firma Walt Disney Company wciąż jest w całkowitej panice z powodu porażki Królewny Śnieżki w box office na rzecz Warner Brothers i ich filmu Minecraft, ale to nie było tylko to w izolacji, patrząc tylko na Królewnę Śnieżkę. To był po prostu okropny film na całej linii, prowadzony przez DEI, prowadzony przez bzdury Rachel Zegler i wszystko, co powiedziała wcześniej, a nawet teraz, ponieważ wciąż jest na etapie naprawiania szkód, jeśli chodzi o Królewnę Śnieżkę, ale dzieje się o wiele więcej teraz, między całą dramą Rachel i Gal, która z dnia na dzień staje się coraz gorsza. Jak ten film, Królewna Śnieżka, zaczyna szybko znikać z kin, już zaczynają atakować się nawzajem na zupełnie innym poziomie. To jest świat Hollywood. Subskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, aby zobaczyć przyszłe aktualizacje. Dziękuję również bardzo za ogromne i życzliwe wsparcie. Jedną z rzeczy związanych z Rachel Zegler i Gal Gadot w tej chwili jest to, że pojawia się wiele problemów między tymi dwiema aktorkami. Już wiemy, że wiele wskazywania palcem ma miejsce, a głównie pochodzi to od Rachel Zegler. Złożyła tak wiele roszczeń, zarówno publicznie, jak i za kulisami, dotyczących Gal Gadot i wszystkiego, co działo się z tym, jak obie były za kulisami na planie i podczas trasy prasowej, ponieważ już wiemy, że trasa prasowa została skrócona o 75%. To także przyczyniło się do tego, że ten film stał się jednym z największych katastrof PR-owych dla Disneya. Ale tu zaczyna się to robić interesujące, ponieważ już wiemy, że teraz Bob Iger jako CEO Disneya ma wiele problemów. Nie tylko Disney jest obecnie badany przez FCC za łamanie przepisów DEI, ale także on sam jest badany przez FCC za zbytnią ingerencję elementów DEI w wiele z tych projektów. Teraz to, co naprawdę jest interesujące, to fakt, że firma Walt Disney Company wciąż zmaga się z katastrofą box office'ową Królewny Śnieżki i ciągłymi problemami związanymi z Rachel Zegler. Jednym z istotnych wydarzeń, które teraz mają miejsce, jest rozwój sytuacji dotyczący Gal Gadot i Rachel Zegler oraz tego, co Gal ostatnio zrobiła wobec Rachel w trakcie całej tej afery związanej z Królewną Śnieżką. Okazuje się, że Rachel niedawno wygłosiła kilka uwag na temat wsparcia Gal dla Izraela, nazywając ją polityczną aktywistką, która ma kontakty z wieloma innymi aktorkami, które Rachel Zegler zna w branży Hollywood. Rachel wywierała również nacisk na Gal, aby ta nigdy więcej nie mówiła o Izraelu. W przeciwnym razie będzie kontynuować ujawnianie jej działalności, zarówno wewnętrznie, jak i publicznie. Jako polityczna aktywistka, ku zaskoczeniu wielu, wiele wytwórni porzuciło Rachel Zegler z różnych ról z powodu jej postawy. Ale to, co naprawdę jest zaskakujące, to fakt, że wiele wytwórni również porzuciło Gal Gadot z wielu ról w przemyśle po tym, jak dowiedziały się o dramie między tymi dwiema aktorkami, która zaczęła się i nasiliła przez samą Rachel Zegler. Teraz, co szokujące, Gal ostrzegła Rachel przed podjęciem kroków prawnych przeciwko niej za wszystkie problemy i zarzuty.
które Rachel wygłosiła, które wpłynęły głęboko na jej karierę, prowadząc do poważnej utraty pracy w przemyśle. Wszystko przez postawę Zegler, jej zachowanie i jej roszczenia, zarówno za kulisami, jak i publicznie. Gal podobno była bardzo poważna w tych ostrzeżeniach prawnych, co postawiło Rachel w stanie paniki, gdzie już toczą się rozmowy między Rachel a jej zespołem na temat tego, co zrobić z ostrzeżeniami Gal Gadot i krokami, które należy podjąć w związku z potencjalnym procesem, nie tylko za zniszczenie filmu Królewna Śnieżka, ale także za odebranie ról Gal Gadot, a także za nazywanie jej polityczną aktywistką wśród wielu aktorek w Hollywood i jak Rachel przedstawiła sprawę. To Gal była głównym problemem w produkcji Królewny Śnieżki. Teraz to, co jest interesujące, to fakt, że wielu czołowych producentów Hollywood daje się nabrać na takie bzdury i naprawdę wierzy, że Gal miała duży wpływ na katastrofę PR-ową związana z Królewną Śnieżką. To zdecydowanie nie jest prawda. To wszystko jest napędzane przez Rachel Zegler. Ale kontynuujmy. Gal już aktywnie podejmuje szybkie kroki, aby zająć stanowisko prawne wobec Zegler, tylko po to, aby ją uciszyć i dać jej nauczkę. Podobno Gal straciła ponad 7 ról filmowych z powodu zachowania Zegler i jej roszczeń za kulisami dotyczących tego, jak politycznie zaangażowana jest Gal, cytując, co było całkowitą kłamstwem od samego początku. Aby sprawy pogorszyły się dla Zegler, Gal już poinformowała Zegler i jej zespół, że w nadchodzących miesiącach wyprostuje całą sprawę w kilku podcastach, aby ujawnić całą prawdę o dramie Zegler i tym, co wydarzyło się podczas produkcji Królewny Śnieżki. Zegler miała być bardzo obrażona, a także zastraszona przez te działania ze strony Gali. I wiecie co, słuchajcie, możecie powiedzieć, że Gal jest albo dobrą, albo złą aktorką. To w porządku. Osobiście uważałem, że jej gra aktorska w Królewnie Śnieżce nie była dobra. Ma jednak inne role, w których spisała się bardzo dobrze. Ma także role, w których nie jest zbyt dobra, ale bądźmy szczerzy. Ale jako człowiek możemy wszyscy powiedzieć, że jest bardzo profesjonalna, potrafi utrzymać zimną krew. I wszyscy widzieliśmy to podczas całej trasy prasowej Królewny Śnieżki, prawda? Tak naprawdę nie słyszeliśmy, żeby Gal mówiła cokolwiek negatywnego o Rachel czy o samym filmie Królewna Śnieżka, mówiąc źle o krytykach bezpośrednio. Wszystko odbywało się za zamkniętymi drzwiami, więc Gal naprawdę zachowywała się bardzo profesjonalnie, zarówno przed kamerami, jak i wobec ludzi oraz całej publiczności. Teraz to robi się jeszcze bardziej interesujące, ponieważ w obronie Zegler planuje ona wystąpić w programie Howarda Sterna, aby podzielić się swoją wersją wydarzeń o wszystkich problemach produkcyjnych z Gal, która teraz przygotowuje się do podjęcia działań prawnych przeciwko Zegler i jak bardzo to martwi Zegler, Do tego stopnia, że planuje wystąpić u Howarda Sterna do czerwca, aby jak najbardziej ujawnić swoją wersję prawdy o tym, co się wydarzyło między nią a Gal. Patrzcie, fakt, że Zegler przestraszyła się tak bardzo, że musi wystąpić w programie Howarda Sterna po prostu po to, by przedstawić swoją wersję prawdy o tym, co się wydarzyło między nią a Gal, jest naprawdę godny uwagi. Bałagan produkcji Królewny Śnieżki i wszystko, co się wydarzyło, naprawdę pokazuje, że z Rachel dzieje się coś, o czym jeszcze nie mamy pełnej wiedzy. Wiecie, niektóre rzeczy są prawdopodobnie trzymane w tajemnicy, ale to, co jest interesujące w całej tej sytuacji związanej z Rachel i Gal, to fakt, że Gal podejmuje odpowiednie kroki. Uważam, że to, co robi, jest dobre. Myślę, że to, co robi, jest właściwe na tym etapie, ponieważ tutaj mamy Rachel Zegler, która nazywa Gal polityczną aktywistką, to i tamto, na różnych planach Królewny Śnieżki. A jak to się rozeszło do wielu aktorek, które Rachel znała, to naprawdę rozprzestrzeniło się po całym przemyśle i miało wpływ na to, że straciła rolę. Nie tyle to, co Rachel mówiła, naprawdę zirytowało Gal, ale konsekwencje tego, co Rachel powiedziała. To także odegrało bardzo dużą rolę, biorąc pod uwagę, jak Rachel po prostu pogrążyła film Królewna Śnieżka, co przyczyniło się do całej dramy. I nawet to wyszło na jaw, ponieważ wielu czołowych producentów również wierzyło, że Gal miała duży wpływ na tę dramę związaną z Królewną Śnieżką, zarówno za kulisami, jak i publicznie. A w rzeczywistości to było w 95% problemem Rachel Zegler. To ona naprawdę przyczyniła się do całej katastrofy. Więc, co ciekawe, po prostu pokazuje to, jak fałszywa naprawdę jest Zegler, zarówno za kulisami, jak i wizerunkowo, w oczach publiczności. Disney w pełni zdaje sobie sprawę z tego rozwoju sytuacji i postrzega to jako całkowitą katastrofę. I wiecie co? Disney powinien postrzegać to jako całkowitą katastrofę, ponieważ to tylko sprawi, że będą wyglądać jeszcze gorzej, gdy Rachel planuje wystąpić w programie Howarda Sterna, ponieważ Gal podejmuje kroki prawne i wydała ostrzeżenia prawne wobec Rachel na podstawie tego, co stało się z jej karierą i jak straciła tyle ról, czego zdecydowanie nie powinna była stracić tylko przez szalone zachowanie Rachel. Jej postawa, bez żadnych granic, oczywiście. Wszyscy wiemy, że w tym samym czasie CEO Disneya, Bob Iger, spróbuje zrobić wszystko, co w jego mocy, aby przekręcić całą dramę, która miała miejsce, w końcu. Ogólnie rzecz biorąc, chciałbym usłyszeć, co wszyscy mają do powiedzenia na temat całego tego zamieszania w komentarzach, a jeśli podobał się Wam dzisiejszy materiał, koniecznie dajcie łapkę w górę, aby wspierać kanał, a potem widzimy się później.